Czy tata Piotr przyjdzie po mnie dzisiaj do szkoły?
Tak.
A po mnie tata Jacek?
Nie, mówiłam wam, że tata wyjechał, ale spotka się z wami w przyszłym tygodniu.
A nie mogłam pójść do taty Piotra?
No nie wiem.
Mówiła, że Antek i Władek są w Łodzi, a Kamila pewnie na treningu. Będę się sama u babci nudziła.
Kochanie, ale ja mam dużo pracy dzisiaj, nie wiem, o której wrócę.
Rozumiem, mamo. Tylko pozwól mi pójść razem z Jasiem.
Babci może być przykro.
Ja nawet jeszcze nie zdążyłam do niej zadzwonić.
To zadzwoń do taty Piotrka i powiedz, że nie masz co zrobić z Małgosią.
Właśnie.
Nie powiedz, żebyśmy po szkole poszli do księgarni.
A coś potrzebujesz?
Tak, ćwiczeń do środowiska.
A ty, Małgosiu, masz wszystkie książki?
Na wszystkie książki pani zamówiła. Dla całej klasy.
Dobrze, to wiecie co? Umyjcie zęby, a ja zadzwonię do Piotra i spytam, czy się wami zajmie, dobra? Halo? Cześć Piotr, nie przeszkadzam? Dzwonię, jak zwykle z prośbą. Mam spotkanie po południu. Nie odebrałbyś Jasia i Małgosi ze szkoły? Wyobraź sobie, że Małgosia sama poprosiła, żeby cię spytać. A mnie to nawet na rękę, bo ja nie będę musiała prosić mamy. No wiesz, jaka ona jest. Na siłę próbuje pogodzić mnie z Jackiem.